Witam Was wszystkich z Bornholmu, ze Svaneke, tutaj na północno-wschodnim krańcu wyspy. Bardzo mały i sympatyczny porcik, a to, że nabrzeża troszkę wysokie, więc wsiadanie, wysiadanie nie jest idealnie wygodne, natomiast to rekompensuje uroda tego miasteczka, które rzeczywiście jest bardzo sympatyczne, oraz toalety prysznice, które w zeszłym roku zostały wyremontowane i są naprawdę hygge. Mi coraz bardziej tutaj się podoba. Przypłynięcie z Kołobrzegu to tak naprawdę no, troszkę więcej niż przez dzień. Przy dobrych wiatrach, ruszając rano, jesteśmy tutaj na wieczór, także bez wielkiego ciśnięcia, taki skok na początek. My płynęliśmy przy takim no, dosyć dobrym wietrze, więcej niż dobrym, bo przy piąteczce przez większą część trasy, więc zrobiliśmy ją całkiem szybko, sprawnie i przyjemnie, bo było to na baksztag. Zapraszam do oglądania. Miasteczko jest naprawdę bardzo urokliwe i w moim e, subiektywnym rankingu bornholmskich miejscowości jest one w ścisłej czołówce. No, na pewno Rønne jest równie ładne, a nie chcę mówić, jakie miejscówki są brzydsze, bo większość tutaj jest ładnych lub bardzo ładnych. To, co tu widzicie za mną, to nie jest rzeźba współczesna, tylko pozostałości po najszybszym i najładniejszym statku żaglowym wybudowanym właśnie tutaj w Svaneke. Tyle po nim pozostało. Bardzo łatwo rozpoznać, są malwy, jesteś w Danii. Tutaj pod ratuszem taka ciekawostka, drzewo było, drzewa nie ma, bo wzięło i uschło. No w związku z czym doczekało się swojego, powiedzmy, pomnika. Posadzono nowe i zobaczymy, jak będzie rosnąć dalej. Tutaj tabliczka mówi, że Svaneke to najładniejsze miasteczko targowe Danii. Zobaczcie sami.
Na rynku, jak to na rynku, z jednej strony market, a z drugiej po prostu rynek. Tutaj akurat deszczyk zaczął kropić odrobinkę i równocześnie zza chmury wyszło słońce i stąd taki kawał mi się przypomniał, niedawno zasłyszany, czym się różni angielska pogoda od duńskiej. Mianowicie angielska to jest taka, że cały czas pada z przerwami na mrzawkę i na ulewę, a duńska pogoda to jest taka, że jeśli właśnie pada, to znaczy zaraz przestanie, a jeśli akurat nie pada, to znaczy zaraz zacznie. Dzisiaj przestawiamy się na luziczku do drugiego portu bornholmskiego, a w tak zwanym międzyczasie troszeczkę będziemy pykać rybki. I tu taka istotna informacja, no, na łowienie ryb w Danii potrzebne jest pozwolenie, tak samo jak w Polsce można je kupić sobie również na rok, na miesiąc, można kupić na jeden dzień. I jak widzicie, majątku to nie kosztuje, a jednak robienie pewnych rzeczy na legalu daje spory komfort psychiczny, że byle kto nie będzie się do nas czepiał, nie wystawi mandatu, chociaż no, faktem jest, że na morzu te kontrole to jest w ogóle jakaś mega rzadkość, tak? Zwłaszcza jeśli jest to jacht żaglowy, który sobie tam pomału pyrka, coś tam ktoś tam sobie spinninguje, ktoś tam, ktoś tam troluje. To na pewno nie jest ta skala, żeby się inspekcje zbiegały i, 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 i robiły problemy. Natomiast jak mówię, no, robienie rzeczy na legalu, czyli, czyli zakup za te tam parę złotych pozwolenia na łowienie daje Po pierwsze komfort psychiczny, tak, że, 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 że jesteśmy na legalu i nikt nam nic nie powie, a po drugie tak naprawdę no, oni dbają o te wody. W całym Bałtyku jest zarybianie łososiem, w związku z tym no, byłoby rozsądne, żeby się troszkę dorzucić tym wszystkim państwom nabrzeżnym, od Polski począwszy, na Skandynawii skończywszy, żeby tej ryby było więcej. No bo w końcu wszyscy jesteśmy za tym, że jak już łowimy, no to żeby coś złowić, prawda? Na koniec tego przedłużonego weekendu, który trwa od czwartku do e, niedzieli, no, ruszamy w kierunku Kołobrzegu. Znowu no, pięćdziesięcioparomilowy przeskok. Mamy nadzieję, że to również uda się ładnie i sprawnie zrobić. W prognozie są wiatry północno-zachodnie, więc no akurat tak jak nam by pasowało. Zobaczymy, jak to pójdzie. I w kolejny weekend chyba wybiorę się tutaj znowu. Dodam jeszcze, że na wiosnę tego typu właśnie weekendów bornholmskich będzie kilka i w przyszłym roku w takich terminach posezonowych, wrzesień, październik na pewno również. Więc jeśli Ci się podoba, to zapisz się na rejs, można już pomalutku na przyszłoroczne się zapisywać, a póki co daj łapkę, suba, napisz koment, tak jak uważasz. No i do zobaczenia, do usłyszenia, hej hej!